Siema, dzisiaj zrobimy tosty z serem i ogórkiem kiszonym. To nie jest nic szczególnego, nie jest to kawior, nie są to małże, ani żadne inne muszle czy żaby, ale to jest dobre, po prostu. Nie dla każdego, <laughs> niektórym wykręca twarz na myśl o toście z ogórkiem kiszonym. Mi on smakuje, dlatego go tutaj Wam zaprezentuję. Na start podłączymy toster, który oczywiście jest umyty, czyściutki, może nie pachnący, ale zadbany. O tym pamiętamy. Podłączamy go i przygotowujemy się do krojenia ogórów kiszonych. To jest najbardziej skomplikowane z tego wszystkiego, żeby... Ale to jest, <laughs> wiecie, tutaj jest inna liga, inny poziom. Mówimy o tym, że otwarcie ogórków kiszonych bywa skomplikowane, bo się wylewa trochę wody, nie? Z tego co widać jest świetnie. Jaki dziwny ten ogórek trochę. Coś mu się stało, został ranny, ale to nic. Oczywiście będziemy robić ponownie chleb tostowy. Już niedługo. Już niedługo. Bierzemy dwie kromki klasycznie na małego głoda. Kroimy ogórka. Tyle wystarczy, resztę odkładamy. Wjeżdżają do nas 4 plasterki sera żółtego. Dlaczego nie daję masła? Takie pytanie pojawiło się wczoraj. Nie daję masła dlatego, że jest ser żółty, który wystarczająco zawiera dużo tłuszczu. Tosty z ogórkami kiszonymi, a raczej ogórek kiszony na ciepło, nie jest zbyt dobry. Lub może się wydawać, że nie jest zbyt dobry, ale to jest smak, za którym czasami tęsknimy. Tak jak truskawki w lecie bywają dobre, a mamy na nie ochotę w zimie, tak tostów z ogórkiem kiszonym nie jemy na co dzień, tylko wtedy, gdy przyjdzie właśnie ta chwila, ten moment. I to jest właśnie <laughs> ten dzień, kiedy musimy je zjeść, bo nie możemy ruszyć do przodu. Toster nagrzany, wkładamy więc tosty. Klasycznie pokażę Wam, kiedy je wyciągamy. Krzysztof Gonciarz. Pojawiła się ostatnio seria zdjęć na jego instagramowym profilu, w których części intymne zostały zamaskowane. Tak, były takie zdjęcia i ludzie rzucili się na niego. I ja nie rozumiem totalnie tego, jakby dlaczego. Większość komentujących negatywnie to, co zrobił Gonciarz, to mężczyźni. Ale kobiety to oglądają. I jest to hipokryzja. No ale cóż. No cóż, taki główny nurt myśli. To jest właśnie tak, że kobiety mogą się obnażać, mężczyźni ni chuja. Ni chuja, bo banicja. Tosty są już trochę przyrumienione. Możemy odłączyć toster. Wyciągamy tosty. Ładnie wyglądają. Doszły nam zarumienione. Cieszy mnie ich wygląd. Ich smak też będzie czymś przyjemnym. Prawie się nie przypaliły. Nie przypaliły się, tylko się tak chwyciły trochę. To jest dobre określenie. Nie są przypalone, ale chwycone jakieś. Próbujemy tosta. Boże, jak ja tęskniłem za tym smakiem. Jak ja tęskniłem za ciepłym ogórem kiszonym w toście. Kurwa mać.
Daję temu 8 na 10. Bo zasługują totalnie. Ponieważ mamy okres wakacyjny, ja też na takie wakacje się wybieram, ale zostawiam Was z materiałami przygotowanymi wcześniej. To znaczy zaraz będę jeszcze robił kolejne tosty i podejmę kolejną próbę robienia chleba tostowego. Materiały pozostają regularnie. Niedziela, wtorek i czwartek. Dziękuję, że byliście, skomentujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.